Hey, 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 hey.
sto dziesięć minus jakiś kilogram kamery, czyli mam już właściwie z dwa kilogramy wody za sobą, bo zacząłem minicuta w środę, mamy niedzielę i już ta pierwsza opuchlizna ze mnie zeszła. Siemka YouTube, witajcie w początku minicuta. Misiu, zmotywowałem się, jednak nagrywam vloga.
To dobrze. Ci robię śniadanko.
Tak leżeliśmy rano z dwie godziny z Olą i stwierdziłem, że vloga nie nagrywam, bo tak się rozleniwiłem. Ale chyba nie ma co odkładać takich rzeczy na później. A tak to dostaniecie filmik szybciej. <laughs> Cassie, jesz z nami?
Zostawiam się na potem.
Także na śniadanko sto gramów kaszy mannej, pięćdziesiąt gramów białeczka, speculoos od MyProtein, by the way zajebisty smak, trzydzieści gramów rodzynek. I Ola ma zajebistą owsiankę taką, że chyba sam bym ją zjadł.
Mogłam ci zrobić. Wszystko.
I odkryciem Oli jeszcze w tym roku jest taka zajebista czekolada. Jeżeli nie lubicie czekolad owocowych tak jak ja, to uwierzcie mi, że tą polubicie. Jeżeli gdziekolwiek możecie ją kupić u siebie, to ją kupcie.
Kupcie ją, nie? To jest najlepsza czekolada, jaką w ogóle w życiu jedliśmy.
Droga,
Ale zajebista.
ale zajebista. Na noc.
Puszczaj. Ej!
Tak wygląda życie z mopsem, nie da się ubrać.
Zostaw! Misiu, proszę cię, proszę cię.
Metody wychowawcze Szylic Cooks.
Ja ci wyrwę te łapki.
Ona prosi psa, żeby ją zostawił.
Chodź tutaj. Chodź tutaj.
I jestem w domu, Ola pojechała na egzamin na uczelnię, więc skorzystam z okazji, żeby rozpocząć odpisywanie na raporty, bo gdzieś tam zaczynają spływać i za chwilę troszkę więcej opowiem wam o tym minicucie. Zanim wam opowiem, akurat zostało mi jeszcze, jeszcze, jeszcze jedenaście raportów, więc czas na małą przerwę. sto gramów ryżu, dwieście pięćdziesiąt gramów kurczaka z warzywami jakimiś na patelnię, około dwieście gramów i ogórki konserwowe. I tutaj dla was przygotowałem małą ściągę, o której zaraz będę gadał, tylko najpierw sobie to zjem.
Co, miśku? No co? No co, Bulbazaur? No i no Jezu, jak ty kochasz panka. Jak ty kochasz panka. Ale wiesz co? Ja bym chciał tutaj nagrać, żeby oni się czegoś dowiedzieli, wiesz? Więc spadaj na dół. Dobra, mordy. Dlaczego tak właściwie zrobiłem minikata i dlaczego robi się tak naprawdę minikata? Głównym powodem dla mnie i głównym powodem ogólnie moim zdaniem szablonowo troszeczkę utarło się to, że po prostu zaczyna się zalewanie, nie takie jak chcemy i to wszystko składa się na takie jedzenie nie wchodzi i uczucie braku głodu. To wszystko troszeczkę się rozkłada na takie, na, na brak już takiej wrażliwości insulinowej jak wcześniej, ogólnej takiej nudy na masie i co się przekłada też na troszkę brak motywacji. I u siebie to zauważyłem i u swoich podopiecznych również, że warto zrobić minikata chociażby dlatego, że jeżeli jesteśmy zbyt długo na masie, to troszeczkę nie chce nam się trzymać tak michy, jak powinniśmy trzymać i niestety ta kaloryka nam rośnie, żeby waga nam rosła, więc zaczynamy wliczać produkty, które niekoniecznie są wskazane, przez co zwracamy do punktu pierwszego, czyli zalewanie. I ta właśnie ta cała nuda, taki letarg, który nas ogarnia w zbyt długiej masie, powoduje brak uczucia głodu, to jedzenie nam po prostu nie wchodzi, kaloryka rośnie i tak dalej. Dlatego warto przed na przykład blokiem, jak mamy blok treningowy jeden, blok treningowy dwa gdzieś tam na masie i powiedzmy po dwunastu, czternastu tygodniach warto by było zrobić takiego minikata, bo zazwyczaj wtedy już taka nuda zaczyna się nam gdzieś na minikacie wrzucać. I warto uciąć sobie te kalorie, żeby nabrać takiej hmm, świeżości, redukcyjnej y, motywacji do trzymania tej michy przede wszystkim, no bo zależy nam na minikacie, żeby gdzieś ta waga e, nam zleciała. Dlatego zaczynamy znowu ogarniać dietę tak jak powinniśmy, znowu wrzucamy te prawilne produkty i tak dalej. Więc gdzieś tam fajnie sobie pomiędzy tą masą i masą wrzucić tego minikata chociażby dlatego, ale głównym powodem właśnie jest po prostu po, poprawienie tej wrażliwości insulinowej, zrzucenie troszkę wagi i tego nadprogramowego fatu, który zebraliśmy na masie. I przede wszystkim w moim przypadku akurat, gdzie miałem pięć tysięcy sześćset kalorii, sprawić, żeby troszkę te jelita odpoczęły, żołądek odpoczął, układ nerwowy odpoczął od takiej ilości jedzenia, bo przyznaję, że w dni treningowe, kiedy ja chłonąłem te pięć tysięcy sześćset kalorii, Na drugi dzień na przykład ważyłem sto dwanaście, sto trzynaście, gdzie teraz na czczo waga mi pokazała sto osiem i sześć, gdzie mam już pięć dni takiego trzy i pół, trzy dziewięćset kalorii, więc już to wskazuje, że niby schudłem sobie pięć sześć kilogramów, ale to nieprawda, bo była tak zapchana ta treść jelitowa, żołądkowa i tak dalej, że tak sztucznie te kilogramy bez sensu się nabijały. No, a teraz jak wygląda moja dieta? I teraz tak, na masie pod koniec już miałem pięć sześćset w dni treningowe i trzy dziewięćset w dni nietreningowe, więc naprawdę ta treść jelitowa miała się naprawdę czym zapychać i był dramat już pod koniec. A w tym momencie mam tak, dni nietreningowe trzy sześćset, dni treningowe trzy dziewięćset i taka kaloryka póki co mi pasuje, nie czuję głodu, nie męczę się i tak dalej, więc jak widzicie dosyć drastycznie obciąłem, e, tą kalorykę i dodatkowo, e, mam trening pięć razy w tygodniu, po każdym wykonuję piętnaście minut cardio i jeszcze trzy razy w tygodniu mam po dwadzieścia pięć minut cardio sława, więc dosyć głęboko w ten deficyt się rzuciłem, co już owocuje tym, że ta, ten nadmiar takiej wody i opuchlizny już te, przez te cztery pięć dni zszedł i gdzieś tam dopiero ta walka pewnie zacznie się od przyszłego tygodnia. A, czekajcie, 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 jeszcze nie uciekajcie. Pewnie zastanawiacie się, ile gdzieś tam <clears throat> prawilnie utarło się, żeby tych kalorii ucinać, więc na minikacie zazwyczaj warto z dupy, z marszu uciąć sobie po tysiąc kalorii w każdy dzień, ten treningowy i nietreningowy, jeżeli w ogóle taki macie. I to gdzieś tam daje wam ten bezpieczny bufor, że prawdopodobnie jesteście w deficycie kalorycznym, a na pewno różnica będzie zauważalna, bo z dnia na dzień obcinacie, więc gdzieś tam ta waga powinna wam spokojnie spadać. W zależności oczywiście od tego, jak czujecie się na danych kaloriach, czy jest tego za dużo, za mało, jak jesteście zapchani. Intensyfikować ten deficyt można na przykład dodając aktywności w postaci cardio, co raczej ja będę starał się robić, bo już ta kaloryka, którą mam, te trzy dziewięćset i trzy sześćset, jak najbardziej mi pasuje i za bardzo nie chciałbym schodzić niżej, więc właściwie, e, zobaczymy. Siadam do raportów i widzimy się na treningu, bo dzisiaj ostatni dzień treningowy w tym tygodniu. <laughs> No jesteśmy przed siłownią, ale stwierdziliśmy z Olą, że ja zrobię tylko cardio, bo Ole boli brzuch, więc żeby za mną nie czekała, to po prostu jutro skończę ten dzień treningowy, a mi to i tak dobrze zrobi, bo to by był piąty trening pod rząd i w sumie nie czuję się na bardzo na siłach.
I to jest nauczka, żebyście nie pili energetyków, bo wczoraj wypiłam trzy i od ponad doby tak mi serce wali, w ogóle brzuch mnie kuje i wszystko, przede wszystkim serce mnie boli. Nie wiem, co jest w ogóle, bo nie piję normalnie.
Może ją zraniłem.
<laughs> Macie nauczkę.
Tak ją zraniłem, że aż mam, że nie mam fokusa na vlogu.
Że już brzuszek mnie boli i serduszko.
Dobra, widzimy się w chacie.
Kolejny dzień. Bułki z szynką. Bułki! Szyneczka! Pomidor, ogórek, pieprz, sól. Ha! No i makro takiego posiłku: osiemset pięćdziesiąt kalorii, czterdzieści białka, dwanaście fatu i sto czterdzieści węgli, czyli jest pięknie! Zapomniałem jeszcze, że dodałem bardzo ważny składnik, czyli ketchup. Obecnie chyba najlepszy posiłek w ciągu dnia. I czas do raportów. No, także przedtreningowy shake skończony. Mamy tutaj gruszkę, banana, białeczko, trzydzieści gramów masła orzechowego i posiłek potreningowy i po pracy jeszcze, bo po treningu mam dwa personalne, więc mamy tutaj łącznie dwieście gramów ryżu, czterysta kury i czterysta warzyw na patelnię. A teraz muszę zawieźć jeszcze do księgowego papiery Senzu na rozliczenie miesiąca i do fizjo, a mam jakieś dwadzieścia minut na to, także widzimy się na siłce, bo będę miał w sumie dla was takie dwa tipy, o których ostatnio mówiłem na swoim Instastory, ale powtórzę je, żeby było na YouTubie i zawsze, żeby można było sobie zobaczyć, także see you later, alligator. Zatrzymajmy się na chwilę w tej ciemności, bo chcę wam troszkę powiedzieć o temat tego, jak zrobić dobry progres na klatce piersiowej i sprawić, żeby nie bolały was barki, co często się zdarza. Żeby nie mydlić wam oczu, mówię do osób początkujących lub nawet średnio zaawansowanych, więc głupie ćwiczenia na środek klatki, jakieś metody super zajebiste treningowe nie mają tutaj sensu i dopóki nie skupicie się na rosnącej objętości treningowej, nie zrobicie nigdy progresu, choćbyście robili super serie i inne takie gówna mydlące oczy, bo są to totalnie podstawy tego, o co trzeba na początku zadbać i działać na zasadzie prostych ćwiczeń, wyciskań, przyciągań i innych takich, oczywiście mówiąc też o innych partiach, ale skupiając się na klatce piersiowej, wyciskania, ciężkie wyciskania, zdawanie sobie sprawy z obciążeń na treningu, liczenie tego, podsumowywanie w objętość treningową i sukcesywnie progresując na tych liczbach robimy progres. Ale w zeszłym roku pod koniec wpadły mi dwa fajne ćwiczenia, o których wcześniej nie wiedziałem, a są świetne, jeżeli chodzi o wyciskania. I jest nim floor press z hantlami, floor press ze sztangą, floor fly, czyli taka odmiana wyciskania, która jest troszkę w krótszym zakresie, ale nie prowokuje nam e, łopatek do tego, aby się rozeszły przy wyciskaniu i o wiele lepiej nam jest te łopatki trzymać w ryzach, jeżeli mamy z nimi problem.
Oczywiście i tak tymi łopatkami trzeba się zająć, żeby pracowały troszeczkę lepiej, ale warto sobie te dwa, trzy ćwiczenia wprowadzić w trening i gdzieś tam mieszać sobie ten pełny zakres ruchu z tym krótszym i na pewno o wiele lepiej zbodźcujemy klatkę przez to, że po prostu będziemy nią pracować, a nie barkami, co jest w dziewięćdziesięciu przypadkach problemem właśnie typowo przy rozwoju klatki piersiowej. Druga rzecz, akurat zobaczymy to na robieniu moich rozpiętek i zatrzymajmy się tutaj na chwilę w tym ruchu. Zwróćcie uwagę, że w momencie, kiedy ciężar rozciąga mi klatkę, ja leciutko idę całym ciałem do przodu po to, żeby ją rozciągnąć, ale w momencie, kiedy ja idę z ciężarem do przodu, ja się cofam do tyłu, bo to jest moment, w którym właśnie naturalnie klatka nam wychodzi do góry, barki nam idą do tyłu, co właśnie naturalnie pozwala nam zaangażować klatkę przy tym ruchu. I polecałbym Wam, żebyście przy każdej Przy każdym ćwiczeniu na klatkę piersiową wyobrazili sobie, że właśnie ten ruch robicie. Nawet jeżeli leżycie na ławce i ona wam nie pozwoli się cofnąć z tym ciałem, to mentalnie jakby w głowie spróbujcie sobie wyobrazić, że się odpychacie od tego ciężaru, a nie go wypychacie, bo wypchniecie barki, aniżeli właśnie ściągnąć je do tyłu. Oczywiście, jeżeli ktoś ma dobrą kontrolę motoryczną, to nie będzie miał z tym problemu, ale mówię do osób, które z tymi barkami i klatką mają duży problem, a większość z nas te problemy ma. Spróbujcie i dajcie mi potem znać na privie, jak to działa. I tyle, jeżeli chodzi o tego vloga. I żeby go nie przedłużać, na szybko powiem, że na mojej stronie internetowej możecie ściągnąć za darmo pewien fragment mojego e-booka, który kiedyś wyjdzie w całości, na temat motywacji. Postanowiłem się podzielić z ludźmi moim takim mindsetem, bo nie ukrywajmy, całe życie byłem gruby, a gdzieś tam już prawie dziesiąty rok na tej siłce wytrwałem. I jedno wam powiem, że o motywacji wiem dużo, a szczególnie o tym, jakie mieć podejście do czegokolwiek, czego sobie zapragniemy, żeby gdzieś tam dojść do końca i to zrealizować. Więc jeżeli jesteście chętni, to zapraszam, ściągniecie sobie za darmo, przeczytacie, może komuś pomogę, może się okaże, że jestem frajer, nieważne, ale liczę na jakiś feedback, czy to pozytywny, czy nie, bo każdy się dla mnie liczy. Dzięki wielkie za oglądanie, łapkujcie, subskrybujcie, klikajcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Ja i Buba, Buba, Bubazar. Pozdrawiamy i do następnego vloga.